Cześć, z tej strony FanGier, oto kolejny odcinek z przygód Hitmana. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Zabójstwo w piwnicy.
47, this is Agency Diana here.
Mamy znaleźć i zabić Charliego w piwnicy i oczywiście sprawdzić cały budynek.
So far, no news on Father Vittorio, but we've got a neat little mission for you in Malaysia. In Kuala Lumpur, you'll find the headquarters of a very talented hacker and technology expert, Charlie Sijan.
Generalnie chodzi tylko o zabicie Charliego. A oto poszczególne elementy dzisiejszej misji. Tak jest w piwnicy. On gdzieś urzęduje na samym dole.
He's managed to steal an extremely valuable piece of software.
Jest na samym dole w piwnicy, sobie tam siedzi.
It works as a key signature of military software and was until recently the exclusive property of the US government.
I tam go trzeba wyeliminować. I co? Wyłączyć system monitorowania głównej windy. W porządku. Co weźmiemy ze sobą na dzisiejszą misję? Myślę, że to nie powinno być jakieś większe wyzwanie, więc weźmiemy coś z tych mniejszych broni. Typowo naszą broń z tłumikiem, nóż. Co my tu jeszcze możemy wziąć? No snajperki to nie, no bo nas zaraz tutaj zwerbują. Standardowo nasze dwa pistoleciki firmowe, że tak powiem, i myślę, że to wszystko by wystarczyło. Butelki nie biorę, bo nie używam tej butelki w sumie praktycznie wcale. Nie jest ona zbytnio jakoś mi tam potrzebna. Zakradać się tak bardzo teraz nie zakradam, a gdybym się miał zakraść, to lepiej użyłbym garotty niż tej butelki, więc zabójstwo w piwnicy. Widzimy, że Hitman podziwia jeszcze widoczki. Siedziba główna całego jest całkiem imponująca. Jednak to nie czas na podziwianie widoków. Trochę słabo przeczytałem, ponieważ w małym ekraniku teraz już sobie tutaj nagrywam, więc tak trochę słabiej to widziałem. Dobra, chowamy broń. I teraz tak, wszystko co niebieskie to oczywiście ochrona, żołnierze, nie wiem jak to nazwać, policja. Raczej bym postawił, że to jakaś tam ochrona. I teraz tak, tutaj po prawej mamy znaczek i tam przypuszczam, że jest coś dla nas schowane. Mianowicie tutaj, żeby chyba tam wejść, bo tam są generalnie bramki z tym. I strzał w łeb. Co to się stało? No już dostał strzała w bańkę chyba, ale już widzę, że cywile chyba usłyszeli co nieco, ponieważ biegają. Mam nadzieję, że żaden z ochroniarzy tutaj nie przyjdzie teraz. Ochroniarzy, policji, no nie wiem, dobra, z ochrony niech będzie. Nikt z ochrony tutaj nie przyjdzie. W razie czego schowamy się za drzwiami, poczekamy chwilę. Tam po brzegach są bramki i żeby wejść na dół windą do tego całego Charliego, żeby go wyeliminować, to trzeba przejść przez bramki. Nikt nas tam za bardzo nie wpuści, ponieważ nie wpuszczają tam chyba cywili. Więc rozwiązanie jest tylko jedno, które mi się nasuwa i które chyba jest bez większej ceremonii, żeby zrobić afery, to jest chyba jedyne co to trzeba by było w tym momencie wykonać to, że w szafce mamy tak zwaną bombę, którą musimy wrzucić do pralni. Wtedy rozegra się, jakby się włączy alarm dymny, wybiegną strażacy z siekierkami i pojadą do piwnicy na dół. My możemy przebrać się za strażaka I tak właśnie zrobimy. I wtedy też bezszelestnie z siekierką przebiegniemy przez te bramki piszczące i pojedziemy na sam dół. I to jest chyba najbardziej racjonalny pomysł, jaki mógłbym tutaj w tym momencie wprowadzić. Więc poczekamy tylko, niech ten ochroniarz sobie pójdzie, bo widzimy, że kręci się koło drzwi, w których my jesteśmy, a my nie powinniśmy tu aktualnie być. I za chwilę ruszymy do przodu z celem wyeliminowania Charlie'ego. Ta misja akurat jest już taka luźna, na spokojnie, bo misje w Japonii to były ohoho. Kto nie wie, niech wraca do poprzednich odcinków. Misje w Japonii mnie troszkę zmyliły. No i były trochę dla mnie ciężkie. Oglądałem ostatnio właśnie filmik u jednego youtubera, który bardzo bezszelestnie przechodził wszystkie misje, ale dopiero potem zdałem sobie sprawę, że on raczej jedzie na kodzie nieśmiertelności, bo znaczy nie tyle nieśmiertelności, niewidzialności, bo po prostu on przechodzi perfidnie przed przeciwnikiem, prosto mu przed twarzą i on tego nie widzi, ten przeciwnik, więc jawnie jedzie na kodach, żeby po prostu chyba, nie wiem, zagrać na najkrótszym czasie. My tutaj tak nie postępujemy, gramy tak jak trzeba. No może nie do końca jak trzeba, aczkolwiek no przeciwnicy mnie widzą, więc ja też widzę ich. Więc ruszamy w dalszym ciągu. Co my tu mamy? Ochroniarz jeden, właśnie tam gdzie mamy wrzucić bombkę poszedł ochroniarz, ale drugi właśnie zmierza też za nim. Spróbujemy teraz, jak on tutaj wejdzie, bo on może pójdzie aż do niego. Spróbujemy tam wbić do środka w tym momencie za nim i tam biegniemy. Aha, tu jest ten. Dobra, sprawdzimy teraz, czy to się uda. Pobiegniemy prosto i wbijemy tu prosto przed siebie. Tak, i tutaj się schowamy między tymi paczkami. Może tamten sobie wyjdzie. I wtedy zrobimy tak. Ten, co wraca. O, dobra, bo on wraca już. Idą obaj teraz. Ten, co wraca, on sobie pójdzie dalej. Bo on pójdzie tam dalszy ma rewir. A ten stoi w drzwiach. On wyjdzie tutaj tylko do brzegu, do drzwi i za chwilę wróci tam z powrotem do tej bombki. Znaczy bombki, tam wróci do tej pralni. I tam, gdzie jest ta pralnia, to wrzucimy tę bombę. I jak rozegra się alarm dymny, wszyscy ludzie zaczną biegać, to i Hitman będzie mógł biegać, bo nikt nie będzie na niego zwracał uwagi, że biega sobie bezszelestnie po całym tym. Bo zazwyczaj jak się biega tak wkoło tej ochrony, to oni już tak się dziwnie na ciebie patrzą i zaczynają tutaj nabierać podejrzeń. No i co my tu mamy? Wrócił do tej pralni, więc w tym momencie możemy wykonać pierwszy z zamachów. I ciach w czółko. Dzień dobry. Dostał headshota. Tak jest. I tutaj właśnie umieszczamy bombę. Podłóż bombę. Dobra, bomba poszła. I za jakieś chwilę rozegra się oczywiście alarm bombowy. Tak jest, bomba została uzbrojona, więc za chwilę teraz sobie wyjdziemy tak jakby nigdy nic. Przechodzimy sobie tu obok tych wszystkich ludzi. Nie wiem, czy to, co to jest za jakaś siedziba, nie wiem, to bank, co to jest, nie mam pojęcia. Zrobimy sobie wszelki wypadek zapis.
Bo zapisów nigdy za wiele, szczególnie w takich sytuacjach. Ten tutaj sobie siedzi, coś tam sobie czyta na krześle. No, palcami przebiera na kolanach, chyba jakąś sprawę ma ważną w tym banku, czy nie wiem, co to jest bank, czy co to jest, ale za chwilę rozlegnie się alarm i wszyscy zaczną biegać. O, już ta panienka już sobie biegnie, czyli alarm już został załączony. Nawet ja w słuchawce słyszę, jak alarm wyje. Wy również usłyszycie trochę podgłośnie potem. I co my tu mamy? Biegniemy tutaj właśnie, gdzie urzędują strażacy w tej siedzibie. I w tym miejscu strażacy już sobie pobiegli, to my się przebierzemy w strój strażaka. Teraz strażak Hitman będzie zajebisty kapelusz, znaczy kapelusz, kask. Fajny kask ma. I siekierę do ręki, tak, z siekierą będziemy biegać teraz. Dobra. I teraz śmiało możemy przez te bramki... Jezu, zakręciłem się. W tą stronę, dobra. Siekiera. I teraz śmiało możemy przebiec przez bramki, ponieważ nikt z ochroniarzy nas nie zatrzyma. O, właśnie dlatego. Możemy przebiec przez tą bramkę, nic już tutaj nie piszczy, nic nie skwierczy, no bo mamy siekierę w ręku, bo się pali. Pali się, pali i o, nikt na nas nawet uwagi nie zwraca. Więc jedziemy na dolne pięterko, żeby wyeliminować tego oto osobnika. Nie wiem, co ten Charlie tam nawywijał, ale trzeba go po prostu wyeliminować. Dobra, i on jeszcze niżej urzęduje. Tutaj jest ilu ich? Trzech. Ale dobra, pobiegniemy w tą stronę. Bo on jest... Aha, on jest tam na dole. Gdzie te exit chyba tam. Tak właśnie kombinuję teraz. No, nawet na nas uwagi teraz nie zwracają, bo alarm wyje. Tu jest, o, jeszcze dwóch. Pójdziemy tutaj. Alarm pożarowy został odwołany, więc teraz musimy uważać, bo strażacy już odwołali alarm. Ale to nie jest tutaj, gdzie my powinniśmy iść w tym momencie. Bo się trochę zakręciłem. Tutaj jest trochę tej ochrony. Ale dobra. Oni na nas uwagi nie zwracają, bo widzę, że Hitman nawet się nie denerwuje. Bo jeszcze alarm był. A jeszcze patrzę, że kilku strażaków idzie. Koło strażaków to jednak trzeba się trzymać z dala, aczkolwiek no jesteśmy w maskach, to może nas nie rozpoznają. Gorzej jakbyśmy byli bez maski. To już to by nie przeszło. Nie wiem, gdzie on się kitra, ten Charlie. On jest chyba piętro niżej, ale dobra, to trzeba będzie jeszcze zrobić taki myk, że schowamy się na razie tutaj. A to jest to właśnie te pomieszczenie, w którym rzuciliśmy tą bombkę. O, jeszcze pistolet leży z tłumikiem, więc sobie go z chęcią weźmiemy. Dlaczego nie? Pistoletu z tłumikiem nigdy za wiele. Dokładnie. O tak, przyda się na pewno. I dobra, zostało ich tu ile jest? Dwóch jest z lewej, dwóch chyba jest w tej budzie i dwóch spaceruje, a trzech spaceruje żółtych. Ci niebiescy nie wiem, czym się różnią od żółtych, ale dobra, żółci też nie wiem. Wyglądają ubiorowo tak samo, ale dobra, może powiedzmy, że to są jacyś ochroniarze i policjanci, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym, każdy i tak idzie do kasacji. Co my tu będziemy teraz mieli? Tak, weźmiemy broń z tłumikiem. Czy on tutaj przyjdzie do nas? Nie. Poszedł, kółko zrobił. No dobra, to zrobimy tak.
Zaczaimy się za filarem. Poczekamy, bo idzie kolejny. I czy oni tutaj przychodzą? To jest pytanie konkursowe. Czy oni idą tu prosto? Nie. Oni idą tam z brzegu, omijają, uwaga. A, usłyszał nas, stoi za filarem. Zaraz będzie headshot. Poczekaj. Poczekaj, przyjacielu. Nie trafiłem i masz prosto w bańkę headshota. Dobra, jeden wyeliminowany. Teraz tak, trzeba uważać, bo po lewej będą nas widzieć. Schowaj tę broń. Tak, bo on nas tam widzi, tam jest okienko i siedzi w oknie. Ale tego by trzeba było przykasować, przyjaciela. Ze stumilowego lasu. Pach, nie ma go, dobra. Kolejny wyeliminowany. Dobra, i teraz co? Teraz sytuacja wygląda następująco. Tych dwóch siedzi tutaj. Na razie na nas nie zwracają uwagi, że strażak popyla tutaj jeszcze po wyłączeniu alarmu. Ale widzę, że tutaj dwóch został jeszcze tak. Dwóch po lewej. Jeden stoi tam z brzegu i tych dwóch po prawej w tej budzie. Dobra, zrobimy tak. Przejdziemy się tu powoli. Tak, na razie jak gdyby nigdy nic. Może nam nic nie zrobią. Tam dwóch stoi, a ten jeden stoi sobie tutaj, tak? Dobra, bo tu są drzwi już pozamykane i my tędy nie przejdziemy. Tak, drzwi są zamknięte. Pozamykali. Mam prawo jako strażak jeszcze obserwować sytuację. Te drzwi są również zamknięte. Użyj wytrycha, to by było teraz bardzo niebezpieczna sytuacja. Bo zobaczyli, że ja tu grzebię wytrychem. To już bym miał pozamiatane, więc zrobimy inaczej. Zaraz zrobimy inaczej. Będzie po prostu tak. Tył zwrot i headshotcik będzie. Tak, jest headshotcik. Dostał. I nie żyje. Czy koledzy zainteresowali się śmiercią swojego przyjaciela? Raczej nie. Widzę, że się nie interesują kompletnie. Chyba mieli na niego wyjebane. Dobra. Dzień dobry, headshot. A ten troszkę szybszy jest, aczkolwiek chyba zaraz... A, lecą koledzy. Lecą kumple. Poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. Zaraz tutaj on przyjdzie. I zaraz zobaczymy, co z tego będzie. A jest, stoi pod drzwiami. Ale przez te drzwi nie można strzelać. Widzę, że są jakieś kuloodporne. Kolega. O, we dwóch są, tak? Dobra, ten strzałka. A ten co? Fikołek i niestety nie żyje. Dobra. Wszyscy zostali na tym pięterku wyeliminowani, więc przypuszczam, że już nikt nam nie przeszkodzi. Tu mamy jeszcze zniszczyć system jakiś, ale to chyba nie tutaj, ale tak na pamiątkę niech mają, wszystkie komputery im rozstrzelam. To chyba raczej nie było tutaj, bo tam był system zniszczenia. Chyba tak, jak szkoda takich monitorów. To nie tutaj. Czekajcie. On jest na dole chyba, jeszcze piętro niżej, tam gdzie ta winda jest napisana exit. Tylko tak człowiek dawno nie grał, to tak już tego za bardzo nie pamięta. Czekajcie, tutaj nie jeszcze. Patrzę, czy jeszcze jakiś klucz jest, czy coś, ale oni nie mają kluczy żadnych. Pizza została dostarczona do pana z piwnicy. Aha. Pan pizzę sobie jeszcze na pożegnanie zamówił. Patrzcie, jaki kurwa żarłok. Dobra, otwórz drzwi, tutaj nie idzie i tu też nie idzie, dobra. Więc to idziemy tak w tamtym kierunku, bo to i tak nic nie da. Dokładnie, tam jest ten znaczek, więc tam jest chyba ten komputer do zniszczenia.
Poczekajcie, tak, to będzie tutaj. Otwórz drzwi, tu jest winda na górę. Tu trzeba zniszczyć komputery, nie wiem tylko który, więc rozwalimy wszystkie. A jest, nadzór został wyłączony, czyli w porządku. Tam jest winda do góry jako wyjście, a my schodzimy na dół do naszego przyjaciela, którego musimy wyeliminować. Dobra, to już chyba jest... A, siedzi faktycznie, jest. Nie wiem, co to za jegomość, który siedzi tak nisko w piwnicy. Kurwa, zamknięty na samym dole piwnicy. Nie wiem po co, w jakim celu, ale dobra. Jeszcze trzeba będzie wytrychem drzwi otworzyć chyba, jeśli dobrze pamiętam. Coś tam było takiego, bo te drzwi nie są normalnie otwarte, a jakże, użyj wytrycha. Zamknął się od środka. Biedny. Myślał, że ucieknie przed Hitmanem, jednak niestety przed Hitmanem raczej nikt nie ucieknie. No i cóż, co my tu mamy? A w międzyczasie, skoro Hitman otwiera drzwi, wy możecie zostawić subskrypcję, lajka oraz paluszka w górę, jeżeli filmik wam się podoba. No i oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby mieć przypomnienie o nowych filmach, które praktycznie są codziennie. I jest nasz osobnik, który siedzi z tyłu. I teraz tak, siedzi tam na końcu, więc trzeba uważać, ponieważ ten żarłok porozrzucał po podłodze paczki z chipsami i jak się nadepnie, to on zacznie uciekać, bo chipsy zaczną chrupotać po podłodze. Zobaczcie w ogóle, jaki on ma tu porządek, ile tu serwerów, ale tak, tu chipsy rozwalone, tam pizza rozwalona i nie wolno nadepnąć na te chipsy, bo wtedy podłoga zacznie chrupotać i on się zerwie z tego krzesła. A tak, podejdziemy do niego bardzo, bardzo bezszelestnie i przypuszczam, że to już będą jego ostatnie chwile i chyba ostatnia jego pizza w życiu. Co, udusimy go? No, udusimy chłopaka, wyrzuciliśmy broń, nie wiem czemu. No ale dobra. Udusimy Garotto chłopaka, niech będzie chociaż raz tak jak trzeba. Po cichaczu podejdziemy, on sobie siedzi przy komputerku tam, o, proszę bardzo. Pizze porozwalane, chrupki porozwalane. Nie wiem, co tam w tych komputerach świruje, ale dobra. Ten to dopiero live streamów prowadzi. Może filmy na YouTube nagrywał. I zostaje właśnie w tym momencie uduszony przez Hitmana. Pętla się zadusiła. No i nasz przyjaciel poległ. Cele misji zaktualizowane. Co tutaj Hitman jeszcze znalazł?
47.
Okazuje się, że nasz przyjaciel miał brata bliźniaka, którego również będziemy musieli wyeliminować w następnych odcinkach.
Pretty sure he's got a twin brother.
47, this is Diana.
Czyli teraz pojedziemy na pięterko wyżej i zaczniemy przygodę w kolejnej misji, która już w następnym odcinku.
I'm matching your database. I'll keep on track with your mission and I'll get back to you as soon as I check this.
I'm watching him on a monitor now.
Tak jest, będziemy musieli wyeliminować brata naszego.
Is there another apartment in the complex?
A jest, na zdjęciu widzę ich dwóch, że to bliźniaki. Bliźniacy właściwie.
Please check if Tony Williams has another address.
No i dobra. Będziemy musieli wyeliminować drugiego z braci bliźniaków. No nic, misja wykonana. Teraz już możemy chrupotać po podłodze. Możemy przejść normalnie.
I jedziemy windą na piętro. Dobra, czekajcie. Jeszcze mu zniszczę komputery, nie wiem czy tutaj też, ale ja po prostu już tak z nerwów. Niech będzie. Ma rozwalony sprzęt. Został załatwiony. No to idziemy powolutku na górę. Już teraz można chrupać po chipsach. Nie ma problemu. No i ruszamy w stronę wyjścia. Tak jest. I kolejny etap z przygód Hitmana zostaje zakończony tak jak powinien. Przeciwnik nie żyje. Hitman wychodzi z tego zwycięsko. Zobaczymy, jaki w ogóle status otrzymam w tej misji. Może pierwszy raz w życiu jakiś porządny. Bo przez wszystkie misje troszeczkę było to paprane. Aczkolwiek, no cóż. Ja tak dawno w to nie grałem, że patrzę, że im dalej, tym lepiej. No ale jeszcze będzie nie jedna seria z Hitmana, więc myślę, że później się człowiek poprawi w innych. Jeszcze jest Hitmanek, jeszcze mam tak, Hitmanka Rozgrzeszenie na 360 Xboxa, mam Hitmana Kontrakty, mam Hitmana dwójkę na PS4, także będzie tych Hitmanów jeszcze trochę. Morderca status. Bardzo mnie to cieszy. Więc tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek z tego... Może tak, inaczej. Kończymy ten odcinek z bardzo dobrym statusem pod tytułem Morderca. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.
47, this is Diana again. We checked up.